Wyobraź sobie, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na twoje konto wpada dodatkowe kilkaset złotych co miesiąc i to nie z powodu waloryzacji czy trzynastki. Mówimy o czymś zupełnie nowym, o świadczeniu, o którym mało kto jeszcze wie, a które może naprawdę odmienić budżet wielu seniorów. Brzmi dobrze, prawda? Jeśli jesteś emerytem i wychowywałeś dzieci, to koniecznie zostań ze mną, bo to, co za chwilę powiem, może cię naprawdę zaskoczyć. Nie chodzi o żadne obietnice wyborcze bez pokrycia, ale o realny projekt, który już trafił na biurka decydentów. Mówimy o świadczeniu osiemset plus dla seniorów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, tak, dobrze słyszysz. Teraz pewnie zadajesz sobie pytanie, o co dokładnie chodzi? Kto dostanie te pieniądze? Czy ja się kwalifikuję? Spokojnie, wszystko wyjaśnię krok po kroku. Bo to wcale nie będzie tak proste, jak mogłoby się wydawać. Są pewne warunki, o których trzeba wiedzieć, żeby później nie było rozczarowania. Nie zdradzę ci jeszcze wszystkich szczegółów, ale powiem jedno, a jeśli przez lata wychowywałeś dzieci, to możesz być jednym z beneficjentów tego świadczenia. A co najciekawsze, ma to związek z tym, jak państwo chce docenić rolę rodziców nawet po przejściu na emeryturę. Wiesz, że to pierwsza taka inicjatywa od lat, dlatego warto zostać do końca, bo wyjaśnię ci nie tylko, kto może liczyć na pieniądze, ale też jakie dokumenty mogą być potrzebne, żeby nie przegapić tej szansy. A teraz mam do ciebie pytanie, ile razy słyszałeś, że emerytowi nic się nie należy, bo już swoje dostał? Ten program pokazuje coś zupełnie odwrotnego, wreszcie ktoś pomyślał, jak wynagrodzić trud wychowania dzieci. Zanim przejdziemy do szczegółów, mam małą prośbę, jeśli chcesz być na bieżąco z takimi informacjami, kliknij przycisk lubię to pod tym filmem. To dla ciebie dosłownie sekundka, a dla mnie ogromna motywacja, żeby nagrywać kolejne materiały dla seniorów, którzy chcą wiedzieć, co im się należy. No dobrze, gotowy? Zaczynamy. No to zaczynajmy, bo naprawdę mam ci sporo do opowiedzenia. Powiem ci szczerze, kiedy pierwszy raz usłyszałem o tym świadczeniu, też nie mogłem w to uwierzyć. W głowie pojawiła mi się myśl, jak to? osiemset plus dla emerytów? Przecież to program dla dzieci, a jednak w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ma wejść coś zupełnie nowego, co będzie związane właśnie z tym słynnym osiemset plus. Ale spokojnie, to nie jest powrót do wypłacania pieniędzy na dzieci, tylko pewna forma docenienia osób, które kiedyś wychowywały dzieci i dziś są już na emeryturze. Teraz pewnie myślisz, ale jak to ma działać? Przecież moje dzieci są dorosłe, dawno się usamodzielniły, to czemu ktoś miałby mi coś płacić? I wiesz co? To jest bardzo dobre pytanie. Logika jest taka, państwo zaczęło zauważać, że to właśnie rodzice, czyli osoby, które wychowywały dzieci, przez lata budowały system, w którym dziś funkcjonujemy. Wychowałeś jedno, dwoje, a może więcej dzieci? To dzięki tobie społeczeństwo się rozwija.
A jak wiemy, z demografią w Polsce nie jest najlepiej. Dlatego pojawił się pomysł, żeby choć trochę podziękować tym, którzy wychowywali kolejne pokolenia, mimo że dziś sami często ledwo wiążą koniec z końcem. I teraz najważniejsze, kto dokładnie dostanie te pieniądze? Bo na pewno nie będzie tak, że każdy emeryt dostanie osiemset złotych dodatkowo. Byłoby pięknie, ale niestety tak się nie stanie. Program jest skierowany do konkretnej grupy osób, do tych, którzy wychowywali dzieci, a teraz są na emeryturze. Ale czy wystarczy mieć jedno dziecko? Czy może trzeba mieć trójkę, żeby się załapać? I tu zaczyna się robić ciekawie. Według informacji, które do tej pory pojawiły się w mediach, kluczowe będą dwa elementy. Po pierwsze to, że jesteś emerytem, a po drugie to, że wychowywałeś dzieci. I nie chodzi tylko o formalności typu, czy byłeś opiekunem prawnym, ale realnie, czy te dzieci były na twoim utrzymaniu, kiedy były małe. Bo to właśnie ma być forma podziękowania za ten trud. Zresztą powiedzmy sobie szczerze, wychowanie dziecka to ogromne wyrzeczenia. Niejedna osoba musiała zrezygnować z własnych planów, żeby zapewnić dziecku przyszłość. I wiesz, co jest w tym wszystkim najciekawsze? To, że te pieniądze mają trafić do osób, które najbardziej ich potrzebują. Czyli prawdopodobnie nie będzie to dla każdego bez względu na sytuację finansową, ale pojawi się kryterium dochodowe. Czyli jeśli masz bardzo wysoką emeryturę, to być może nie dostaniesz dodatkowych pieniędzy, bo w założeniu program ma wspierać tych, którzy naprawdę ledwo dają radę. Brzmi sensownie, prawda? Ale jednocześnie trochę komplikuje sprawę, bo to oznacza, że będą potrzebne dokumenty, wnioski i oczywiście terminy. A jak wiemy, z ZUS-em bywa różnie. I tu jest kolejny temat, który musisz znać, jak się przygotować, żeby nie przegapić tej okazji. Bo ja ci powiem jedno zawsze, kiedy wchodzi nowe świadczenie, to pierwsze tygodnie to jeden wielki chaos. Ludzie nie wiedzą, gdzie składać wnioski, jakie papiery są potrzebne, a w okienkach kolejki na kilkadziesiąt osób. A ja chcę, żebyś ty był o krok przed innymi. Dlatego w tym filmie opowiem ci, na co zwrócić uwagę, żebyś nie stracił ani złotówki, która ci się należy. Ale zanim przejdziemy do tego, mam do ciebie prośbę, jeśli uważasz, że takie informacje są ważne, kliknij łapkę w górę. Serio, to dla mnie ogromna motywacja, żeby nagrywać kolejne materiały i trzymać cię zawsze na bieżąco z tym, co się zmienia w świadczeniach i emeryturach. A zmienia się sporo, uwierz mi. Więc zostaw lajka i lecimy dalej. Teraz pomyśl sobie, jak to będzie, kiedy nagle co miesiąc masz dodatkowe osiemset złotych. To nie są małe pieniądze. Za to możesz zrobić naprawdę sporo, kupić leki, opłacić rachunki, odłożyć coś na czarną godzinę, a może po prostu sprawić sobie trochę radości, bo przecież życie nie kończy się na emeryturze.
Wyobraź sobie, że możesz pojechać na małą wycieczkę, kupić wnukom prezenty na święta, a nie zastanawiać się, czy starczy na prąd. Wiem, że to brzmi jak marzenie, ale właśnie po to powstaje ten program, żeby emeryci, którzy przez lata dawali z siebie wszystko, teraz mogli poczuć, że ktoś w końcu ich docenił. I teraz powiem Ci coś ważnego, to świadczenie nie będzie się nazywać osiemset plus w takiej formie, jak znamy, ale wszyscy już zaczęli używać tej nazwy, bo kwota ma wynosić właśnie osiemset złotych miesięcznie. Jak długo będzie wypłacane? Na razie mówi się, że przez cały rok, ale uwaga, w przypadku niektórych osób może to być świadczenie jednorazowe, jeśli budżet państwa nie pozwoli na więcej. Dlatego naprawdę warto być czujnym i od razu, kiedy ruszy nabór wniosków, składać je jak najszybciej. Kiedy to się zacznie? Oficjalny termin jeszcze nie padł, ale mówi się o drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, prawdopodobnie lipiec lub sierpień. Wiesz dlaczego? Bo wtedy kończy się kilka innych programów pilotażowych i rząd chce wprowadzić coś, co poprawi nastroje wśród seniorów. No bo nie ma co ukrywać i każda dodatkowa złotówka jest dziś na wagę złota, prawda? Ale to nie wszystko. Ja wiem, że teraz zastanawiasz się, jakie będą warunki. Czy trzeba mieć jedno dziecko, czy dwoje? Czy trzeba wychowywać je samemu? Czy może wdowy i wdowcy też się załapią? I powiem Ci tak, według wstępnych ustaleń świadczenie ma przysługiwać osobom, które wychowały co najmniej jedno dziecko, ale będą preferencje dla rodzin wielodzietnych. Czyli jeśli wychowałeś trójkę albo więcej, masz większe szanse, że dostaniesz świadczenie przez dłuższy czas lub że procedura będzie prostsza. Z U S będzie wymagał dokumentów potwierdzających, że faktycznie wychowywałeś dzieci, czyli odpisy aktów urodzenia, a w niektórych przypadkach nawet zaświadczenia, jeśli dziecko było adoptowane lub jeśli byłeś opiekunem prawnym. To ważne, żeby już teraz pomyśleć, gdzie masz te papiery, żeby nie szukać ich w ostatniej chwili. Wiem, że to brzmi jak kłopot, ale uwierz mi, warto. Bo osiemset złotych co miesiąc to naprawdę konkretne pieniądze. I teraz wyobraź sobie jedną rzecz, ile razy słyszałeś, że emeryci w Polsce nie mają lekko? Ile razy mówiłeś sobie, znów wszystko dla młodych, a o nas nikt nie pamięta? Wiesz co? Ten program może być pierwszym krokiem do tego, żeby to się zmieniło. I właśnie dlatego chcę, żebyś był na bieżąco. Subskrybuj mój kanał, bo w kolejnych filmach będę pokazywał Ci dokładnie, jak wypełnić wniosek, gdzie go złożyć i jakie dokumenty przygotować. Dzięki temu nie przegapisz ani jednej szansy na dodatkowe pieniądze. A teraz Cię zapytam, a na co wydałbyś pierwsze osiemset złotych z tego programu? Na rachunki? Na leki? A może po prostu na coś dla siebie, bo w końcu zasługujesz? Napisz mi w komentarzu, bo naprawdę jestem ciekaw, co byś zrobił z takim zastrzykiem gotówki. Ale zanim to zrobisz, pamiętaj o jednej rzeczy, polub ten film i udostępnij go znajomym. Bo ja wiem, że masz wśród bliskich innych seniorów, którzy nawet nie słyszeli o tym programie. A po co mają przegapić coś tak ważnego? Pomóż im tak, jak ja staram się pomóc tobie.